Już wiesz, że tego świata nie ma, że to był świat nierzeczywisty. Twoje przebudzenie, moje przebudzenie, przebudzenie jedności miłości poprzez światło matki, która zrodziła tutaj tak mężczyznę, jak i kobietę, zrodziła wszystkie swoje dzieci, jest przebudzeniem nas wszystkich. Wyobraź sobie, że do ciebie dzwonię lub spotykamy się twarzą w twarz, że spotykamy się po to, abym ja po raz pierwszy od swego upadku mógł wyrazić prawdę autentycznie do sedna. Zwracam się najpierw do ciebie jako mężczyzny we mnie, bo cały ten świat powstał w moim wyobrażeniu. Otwierając wrota magii, stworzyłem świat odbicia, ale <laughs> nadałem mu własną personifikację, własną animację, własną emanację. I stworzyłem tak świat, który nie istnieje, ale jednak jako syn matki, wyrzekając się światła matki, mocy matki, ducha matki, kiedy oddałem się istocie magii, istocie śmierci, nie istocie, bytowi śmierci, ja stworzyłem go, potraktowałem ten byt jako istota, otworzyłem <laughs> wrota magii. Stworzyłem świat nierzeczywisty, świat pasożytów i temu światu oddałem kreację, czyli oddałem wszystkich, których <laughs> miałem w sobie jako jedność, jako syn matki, jako potężny syn matki, jako kreator. I <laughs> tak zaistnieliście dosłownie w moim śnie. Naprawdę jest <laughs> jeden świat, świat matki, i ten świat nadal jest piękny. To w tym świecie <laughs> ja przeniosłem część waszej świadomości i zaistnieliście w horrorze. Ciągle was krzywdziłem, <laughs> dając każdemu poprzez siebie pasożyta, <laughs> spowodowałem, że umieraliście. Ciężko chorując w cierpieniach, w walkach, w okrucieństwie, w biedzie. Tak, zapadłem w rodzaj absurdalnej choroby, w której znienawidziłem matkę, a boginię, którą pogardziłem, <laughs> wiedząc, że ona przyjdzie jako dosłownie matka, aby mnie wydostać, ciągle, ciągle, ciągle krzywdziłem. Tak znienawidziłem kobiety, że w tym świecie uczyniłem <laughs> ze swojej energetyki poprzez Eden, poprzez sklonowanie siebie fałszywy prawzór. Tak, jesteś kobietą, ale w swojej głębi, w swojej boskości, kiedy teraz <clears throat> ja staję z prawdą, bo to ja otworzyłem na ziemi wrota magii, to ja skrzywdziłem wszystkich i <laughs> nareszcie z tą prawdą staję. Dlatego zwracam się przede wszystkim do mężczyzn, bo oddając siebie jako mężczyznę, oddając siebie rodzaju sklonowania Edenu, uczyniłem <laughs> pełne oddanie mężczyzny. Dlatego proszę Ciebie o wybaczenie, Andrzeju, Rafale, Kamilu, Dawidzie, Arturze, Stanisławie, Piotrze, Krzysztofie, Mirosławie, Marianie, Zbigniewie i <clears throat> wszystkich wielu innych bogów o wybaczenie. Po raz pierwszy stałem się gotowy na wielkie przeproszenie za wszystkie krzywdy, które jednak wam uczyniłem, bo drenowałem w tym absurdalnym świecie poprzez pasożytniczy świat, poprzez cierpienia, poprzez umierania, poprzez sekty śmierci, poprzez rytuały, <clears throat> poprzez opętańczą hipnozę, którą nałożyłem wszystkim, jednak drenowałem waszą energetykę. Dlatego <laughs> matka powiedziała dosyć i przysłała tutaj swoją córkę, Persefonę. Przysłała <laughs> Sarę, dosłownie partnerkę, <laughs> dosłownie boginię światła miłości. I jako córka matki, jako przeobrażenie córki w matkę, przybyła w mój świat i powiedziała dosyć. Moim jednak jedynym celem w tym świecie było <laughs> zakłamanie, było oddanie się głęboko demonom Egiptu i HS, Izydzie, Horusowi, Setowi, Ozyrysowi, Jahwe i dziesiątki innym demonom, których obsadzałem w plemionach ziemi i stworzyłem kopułę nieba, dosłownie rodzaj krateru, <laughs> czarnego namiotu, wygasiłem światło Tak, aby stąd nikt nigdy się nie dostał, bo pogardzając miłością bogini, która powiedziała, abym najpierw oczyścił siebie z mrocznych fantazji, rozsierdziłem się i stworzyłem hybrydę poprzez byty innego świata, poprzez magię i tak głęboko opętałem swoją świadomość, że ten byt zawładnął mną i <laughs> zawładnął całą moją świadomością, a ja oddzieliłem się od matki i ciągle uciekałem, a ją niszczyłem, nasyłałem demony, nasyłałem potwory, nasyłałem okrutne choreografie, które wciąż projektowałem w mojej głowie poprzez podległe mi byty, którymi zasiedliłem mężczyzn. I tak w tym świecie kobieta stała się ofiarą. Dlatego teraz zwracam się do ciebie, córko Wielkiej Matki. Poczuj te słowa. Katarzyno, Beato, Anno, Agnieszko, Jadwigo, Ewo, Jolanto, Weroniko, Justyno, Doroto, Zofio i wiele innych imion, <clears throat> bo tak bardzo skrzywdziłem kobietę, bo wyrzekłem się miłości. W tym świecie nie było miłości, zamiast tego podałem program. Nie było miłości, bo wyrzekłem się matki, bo pogardziłem miłością bogini. Dlatego nie potrafiłem się scalić z jej czystą miłością i ciągle postrzegałem świat poprzez program cyborga. Tak naprawdę w świecie człowieka wyrażałem się jako rodzaj biorobota. <clears throat> A ja jednak <laughs> leżałem w trumie, w głębokiej zapaści klinicznej i moją kreację oddałem bytowi magii, który mną władał i tworzył absurdalną choreografię, pokazując, że nikt nie ma na nią wpływu, że to wszystko jest dawno zaplanowane. Przykładem jest tu COVID, który został wiele lat temu opisany. Przykładem <laughs> jest tu kod Biblii, który jest dowodem na to, że wszystko ciągle, ciągle, ciągle się powtarzało.
Obnażenie tej prawdy, z którą po raz pierwszy staję, jest wielkim przełamaniem systemu. Jako syn matki nie jestem systemem. To ja zniewoliłem ciebie, kobieto, to ja zniewoliłem ciebie, mężczyzno. Ale ty nie jesteś kobietą ludzką, ani nie jesteś mężczyzną ludzkim. Jesteście bogami. O tym mówił <clears throat> Joszua, ale kiedy on przybywał w ten świat, ja go niszczyłem. Wiedziałem, że przyjdzie <laughs> wielki syn matki, że przyjdzie mi pomóc, a ja powiesiłem go na krzyżach na rzymskiej szubienicy, a zahipnotyzowanych magią, rytuałami, czyli czarami kościołów, nakazałem dzieciom ziemi jako wiernym modlić się do niego, modlić się o te okrucieństwa, o cierpienia, o śmierć. On mówił, jesteś życiem wiecznym, a ja wciąż <laughs> katowałem go, zadawałem mu rany i jątrzyłem, a jego matkę <laughs> jako czarną Madonnę, jako Izydę wplotłem w obraz, że to niby matka wnosi swego syna i składa w ofierze, że jakoby on w tej ofierze umiera za nas. I kpiłem z tego, że doprowadziłem do tego, że w moim świecie dzieci ziemi, bogowie, klękają przed ohydą, klękają przed cierpieniem i o to proszą Pana, którego jako wyimaginowany obraz stworzyłem, aby tak zakpić dzieci ziemi, aby rozpoczęły postrzegać, że mają Boga ponad sobą. Najpierw <laughs> tych bogów tworzyłem dla każdego plemienia, ale kiedy demon Jahwe, demon wojny, głęboko zaczął dominować, przejął całą schedę bóstw. Ja mu to dałem. Ja oddałem mu swoją świadomość i ciągle dawałem ofiary, aby tak karmić nieczysty byt, aż w końcu osadziłem go w Watykanie, a on kpiąco z gadzią laską Karola gada, kpił z dzieci ziemi, że milionami modlą się do niego, do jego gadziej symboliki. I tak uczyniłem egipską niewolę. Matko, w twoim domu Dlatego, kobieto ziemi, bogini, mężczyzno ziemi, synu prawdziwy światła, całym sercem, głęboko, głęboko was wszystkich przepraszam. Moim jedynym celem pojawienia się ponownie w tym świecie i nieprzypadkowo w tej choreografii, w tej reżyserii tego programu, który zapisałem w sobie, spotkałem was pośród wielu, wielu bytów dosłownie udających ludzi, <clears throat> abyście zasiedli w moim kręgu, abyście oddali swoją boską moc w jednym, jedynym celu, aby zniszczyć matkę, aby ją złamać, aby skraść jej światło i przekierować ziemię w nowy etap, ale etap zwodniczy, paranoiczne przejście w świadomą niewolę. Dlatego w programie, którym dosłownie się stałem, którym bestia mnie opętała, stworzyłem nową hybrydę, która miała zająć ciała ludzi. Do tego potrzebny był mi COVID. Akcja, program, który powtarzałem, którego nigdy nie przerwałem, bo wciąż obwiniając siebie za to wszystko, kiedy przytomiałem, demon uruchamiał we mnie program odejścia, samobójstwa lub zwiedzenia mnie, odrzucenia, ucieczki od bogini, która przybyła jako przeobrażenie matki. Tak, to ty jesteś boginią, ty jesteś światłem życia, bo jako jej córka jesteś tym samym pięknem, a ty, ukochany bracie, jesteś jej synem, jesteś tym samym pięknem. W tym świecie jednak wszyscy zostali zniewoleni, bo <laughs> zaistnieliście w moim absurdalnym programie, dosłownie w moim śnie. Ja teraz to wszystko obnażam i prawdziwie raz jeszcze przepraszam was wszystkich za krzywdy. Przepraszam ciebie, matko, przepraszam ciebie, Saro, za ciągłe, ciągłe krzywdzenie ciebie i twoich dzieci, które jako ukochane przybywały, aby ci pomagać, a ja je kasowałem, odcinałem <clears throat> pomoc, również finansową, aby zmusić ciebie Matko, wielka Matko, abyś rozpoczęła niewolniczo pracować, tak jak wszystkie Twoje dzieci. Taką perfidię głęboko zapisałem w sobie. Tak, wiem, że na planie człowieka grałem wielką rolę, zmierzając do wielkiego przejawienia siebie po stokroć potężniejszego, jak Karol, którego obsadziłem w stolicy Piotrowej, w stolicy mocarstwa bestii, które zdominowało świat. Tego mu pozazdrościłem, dlatego sam postanowiłem, że w kolejnym ruchu, w kolejnej edycji, kiedy złożę ofiarę bestii, córki czystej, jedynej, której prawdziwie nie złamałem, <laughs> która się nie poddała, która ciągle przybywała w mój sen, aby mi pomóc, aby mnie obnażyć, a ja ciągle w tych diabelskich cyklach Ciebie, Matko, mordowałem, nie przyjmując Twojej miłości, odrażając się swoją miłością, bo w tym świecie zdominowała mnie perwersje, ohyda, pedofilia, homoseksualizm. Tu nie było kobiety. Dlatego kapłanów, których obsadzałem jako moich podwładnych, tymi perwersjami obarczałem, aby czynili to wszystko jako ofiarę dla Pana. Ten Pan pochłonął mnie. To demon, to byt, to bestia, to robal dosłownie, który wgryzł się głęboko w moją świadomość, ale poprzez ziemię zawładnął całym stworzonym poprzez ziemię światem. Dlatego wychodząc z tego snu, pojawiam się w prawdziwym świecie matki. Dlatego znika we mnie program, że kiedy powrócę, że kiedy <laughs> wyznam prawdę po raz pierwszy, <clears throat> nikt w tym świecie nie poda mi ręki, nie spojrzy na mnie i powie, że to jest ten najgorszy, okrutny psychopata. Ukochana Matko, dziękuję Ci za Twoją wielką pomoc, za wielką miłość, że <laughs> obdarowałaś mnie prawdą córki miłości, syna miłości, dzieci miłości, którymi wy wszyscy jesteście, że tak oprzytomiałem, że nikt w moim powrocie, <laughs> nareszcie to pojmuję, Nie wyrazi do mnie nienawiści za moją chorobę, za mój obłęd, bo tym był ten świat. Ja nareszcie to pojmuję, dlatego przytomnieję, dlatego prawdziwie dokonuję wyjścia ze swego snu, dosłownie wydostaję się z sarkofagu, w którym położył mi demon i zaproponował hipnozę, regressing, abym zapomniał wszystko, abym wyrzekł się wszystkiego. <clears throat> I rozpoczął pokazywać mi projekcję, ale <clears throat> ta projekcja rozpoczęła ewoluować. To wąż przejął nade mną kontrolę. Dlatego został zapisany w mitach. <clears throat> A ja w śnie, w moim śnie pojawiałem się sam jako człowiek, aby utrwalać biedę, aby utrwalać ofiarę siebie, aby utrwalać poczucie biedaka, bezdomnego, tego, który już nic nie może, przegrańca, którego przekreślili wszyscy, od którego odwrócili się wszyscy przyjaciele, z którym <laughs> nie kontaktują się żadni znajomi, bo to wszystko dawało mi takie poczucie, taką premedytację, że właśnie w ten sposób utrwalam ten program dla bestii, dla demona, który zawładnął mną i całym tym światem. Naprawdę demon jest jeden. Ja, rozczłonkowując siebie, wprowadzając w mój sen was wszystkich, dosłownie zawładnąłem wbrew waszej woli, waszą świadomością i rozpocząłem pertraktować z waszymi cząstkami, a to są cząstki matki. Kiedy <clears throat> budzę się ja, kiedy prawdziwie przyjmuję światło matki, budzicie się wy, budzą się wszyscy i tak pada system, pada jego <laughs> faza, w której się znaleźliśmy, jako moja wewnętrzna złość, jako dosłownie eksterminacja, skasowanie wszystkiego, aby nic nigdy <clears throat> się nie wydało o moim okrucieństwie, o mojej schizie, o moim opętaniu seksualnym, bo po to stworzyłem ten świat, po to odciąłem go czarną kopułą, a na niebie umieściłem fałszywe słońce, fałszywe gwiazdy, <laughs> fałszywy księżyc, aby wszyscy tu umierali, bo to umieranie dawało byt, w cudzysłowie życie demonom, które poprzez mnie stworzyły tutaj swój czarny świat. Dlatego raz jeszcze mówię, że w tym świecie nie było krzty miłości, nie było krzty prawdy, bo tej miłości nie było we mnie, tej prawdy nie było we mnie. Cały stałem się zakłamaniem węża. Nie ma oddzielnego węża poza mną, nie ma Pana w chmurach. Ten Pan, gad, który zmiennokształtny byt, który mną zawładnął, był tylko i wyłącznie we mnie. I ja go przeniosłem na wszystkich. <clears throat> Stworzyłem dosłownie zawładnięcie prawdziwie wbrew waszej woli. I tak ustanowiłem patriarchat, świat ojca, bo pozazdrościłem matce, że ona tak pięknie tworzy, a ja w swojej obsesji zazdrości <clears throat> rozpocząłem tworzyć świat analogiczny. Świat Ojca Wszechmogącego, w którym nie było kobiety, w którym kobieta była ujarzmiona, była sprowadzona do roli ofiary, prostytutki, a mężczyznę uczyniłem niewolnikiem, a siebie przedstawiłem już na starcie, aby każdy wiedział, że nie jestem miłością jako Bóg zazdrosny, jako <laughs> Pan Izraela, <clears throat> jako <laughs> ten, który stworzył tutaj niewolę egipską. I tą prawdę obnażam, bo prawdziwie przyjmuję miłość, przyjąłem miłość matki i ta miłość jest tym bogactwem. Dlatego <laughs> już nie zatrzymuję w sobie niczego. Wiem, że w tym świecie niczego nie zatrzymam. Dlatego tą całą miłością obdarowuję matkę i <clears throat> uwalniam was wszystkich, których wymieniłem i których <laughs> nie wymieniłem. Jesteście wolni, bo prawdziwie przyjąłem uwolnienie matki, bo matka jako świadomość przejawienia się poprzez córkę światła miłości przyniosła tę wolność, pokazała swoim dzieciom takie inspiracje, takie inicjatywy, że matka nie potrzebuje obdarowania. Matka naprowadzała tak każdego z nas, na wielką pomoc, jaką mogliśmy dać sobie dosłownie, aby <clears throat> uwolnić wszystko, aby uwolnić złudzenia bogactwa w tym świecie, że jak zatrzymam, to będę miał, <clears throat> a jak <laughs> nie obdarowuję matkę, to ona niech sobie zapracuje. Kochani, to ja stworzyłem ten absurd. To ja <laughs> dosłownie stworzyłem program, który mówił to w twoim umyśle, który <laughs> dosłownie uaktywniał robala, którego umieściłem w każdym, aby dawał wam takie odczucia. Kochani, to były odczucia fałszywe. Kiedy przyjmuję miłość, znika we mnie strach, lęk, że czegokolwiek w świecie miłości mi zabraknie. Dlatego całe bogactwo naprawdę jest miłością, bo matka, otwierając się na swoje dzieci, naprawdę chciała pomóc tak każdemu w tym odczuciu uwolnienia, obdarowania i dosłownie odsłony nowego świata, który niechybnie następuje, bo w taki sposób pada system, pada program, który stworzyłem jako złudną kwadraturę koła. Spowodowałem <laughs> tak program, który jest nierealny, paranoiczny, a ja wciąż tworzyłem i niszczyłem kolejne światy. Zalewałem ziemię potopem i nadal mieniłem się Bogiem <laughs> wojny, Bogiem miłości, a tej miłości, stając się wężem, nie miałem ani krzty. Stałem się zimnokrwisty, stałem się aktorem grającym rolę z gadzią laską, aby dzieci ziemi oddawały swoje dzieci w ofierze <clears throat> i klękały przed gadzią laską i wieloma innymi symbolami IHS. I tym się napawałem. Ich bałwochwalstwem, ich uwielbieniem. Dosłownie odżywiałem się tą energetyką. Tak, naprawdę to bestia we mnie, która mnie zawładnęła i poprzeze mnie zawładnęła wszystkimi. Kiedy teraz to sobie uprzytamiam i głęboko się dzielę, staję przed innymi bogami ziemi <clears throat> i wyrażam tę prawdę.
Taki świat prawdziwie znika. Powraca miłość, bo miłość w ten świat powróciła. Powróciła światło. Powróciło światło miłości, stwórcze światło Matki. Dlatego <laughs> uruchomiłem COVID, aby obniżyć wibrację Ziemi, aby <clears throat> we wszystkich wszczepić posiew bestii, ziarno gadów, nowych hybryd, które rozpoczęły inkubację. Poprzez prawdziwe zjednoczenie bogów następuje kasacja tego złowieszczego programu. I tak znikają demony z rzeczywistości świata matki. W świecie bogów nie istnieje śmierć, nie istnieje cierpienie, nie istnieje potępienie, bo miłość jest wszystkim, czego potrzeba w nowej, prawdziwej rzeczywistości. I tę miłość prawdziwą Matka tutaj przyniosła i za to, Matko, z całego serca Ci dziękuję i wyrażam ją w każdy sposób, w jaki tylko pomyślę. Dziękuję.